Gerand P. Poprzedni odcinek.
Стой!
Poczekaj.
Я не хотел по вам стрелять.
Nie miałem zamiaru cię zastrzelić.
Ты что творишь?
Co robisz?
Тихо, ты все равно уже ничего не сделаешь.
Spokojnie, i tak nic nie zrobisz.
Мои товарищи рядом, они тебя убьют.
Moi towarzysze w pobliżu zabiją cię.
Они глубоко в здании, а я быстро еду.
Są głęboko w budynku, a ja jadę szybko.
Ты предаешь родину.
Zdradzasz swoją ojczyznę.
Я выбираю сотрудничать с победителем.
Wybieram pracę zwycięży, Lewiatan już zwycięży.
Левиафан уже победил, нет смысла умирать зря.
Nie ma sensu ginąć na próżno.
Левиафан дьявол, погубит всех.
Lewiatan diabeł zniszczy wszystkich!
Он просто хочет править миром.
On po prostu chce rządzić światem, nie, nie jest zły.
Он неплохой правитель, и я бы хотел жить в этом мире, а не пасть в бессмысленном бою.
A ja chciałbym żyć na tym świecie, a nie paść ofiarą bezsensownej walki.
Что случилось?
Co się stało? Nic, ja tylko stamtąd.
Ничего, я только оттуда.
Śpiesz się.
Поспешите. Что?
Co?
Когда мы уезжали с этой базы, меня посчитали ненужным и приказали остаться и охранять мертвую базу.
Kiedy opuściliśmy tę bazę, uznali, że jestem niepotrzebny i kazali mi zostać i pilnować martwej bazy.
К чему-то это все?
Po co ci to wszystko?
Делать было нечего.
Nie miałem nic do roboty, słuchałem naszego kró- krótkofalówki.
Я слушал нашу рацию.
Twój przyjaciel pociąg rozmawiający z Lewiatanem.
Ваш друг поезд общался с Левиафаном.
Спасибо тебе.
Dziękuję.
Мне честно жаль, что все так вышло.
Szczerze mi przykro, że tak się wszystko potoczyło.
Живо в бой!
Szybko, wszyscy do pociągu!
В сторону, малец!
Uciekaj, maleńka!
Поехали со мной.
Chodź ze mną, musisz przełamać blokadę Leningradu. Mam już dość bitew. Muszę odpocząć.
Но нам очень нужна твоя помощь.
Ale naprawdę potrzebuję twojej pomocy. Wszystkie szczegóły już mam ustalone.
В мир пришел.
Lewiatan przyszedł na świat. Powiedziałeś Lewiatan? Już w oczekiwanie na to, jak zniszczę Lewiatana.
Поспеши, нам нужно скорее до них добраться.
Szybko, musimy je, je zdobyć wcześniej. O co się martwisz? Przecież mnie znalazłeś. Uważaj, Lewiatan jest pokonany.
Ты не понимаешь, пока ты не приехал, наши солдаты гибнут сотнями, так что поспеши.
Dopóki nie dotrzesz na miejsce, nie zrozumiesz, na, że nasi żołnierze giną setkami, więc się śpiesz. Masz rację, wycisnę ze swojego silnika wszystko, co się da.
Отлично, а пока мы едем, ты подпишись.
Świetnie, ale na razie pojedziemy. Daj subskrybuj.
Ты в порядке?
Czy wszystko w porządku?
Я сразу не особо доверял тому крану, поэтому и поставил тебя охранять поезд.
Nie od razu zaufałem temu dźwigowi, dlatego kazałem ci pilnować pociągu.
Мы очень ценим твою помощь.
Naprawdę doceniamy twoją pomoc.
Запомни, никогда не доверяй незнакомцам.
Pamiętaj, nigdy nie ufaj obcym.
До завода два дня пути осталось.
Z zostały dwa dni do fabryki.
Они удрали, но я их почти догнал.
Uciekli, ale prawie ich dogoniłem.
Вот черт, этот предатель выжил.
Do p tej zdrajca przeżył.
Танки представляют. Зараза, и пушками не достать.
Hopa, armaty nie, go nie dostaną.
От меня не убежишь.
Nie uciekniesz ode mnie.
Эй, ты что творишь?
Hej, co ty robisz?
Так ты и нас всех подобьешь.
Więc nas wszystkich pozabijasz?
Вы уже по-любому не доберетесь до завода.
I tak nie dostaniesz się do fabryki.
Это мы еще посмотрим.
Zobaczymy.
Перестань.
Przestań to robić.
Ты что еще удумал?
Co ty robisz?
Стой! Не делай!
Czekaj, nie rób tego! Subskryb. Ciąg dalszy nastąpi.